Jakieś pomysły?
To obserwuję taki profil mister House, to jest gość z, z Łodzi. On sprzedaje tylko domy.
Mhm.
On ma tam, na, u siebie na stronie, że on sprzedaje tylko te domy, w których sam by zamieszkał.
Okej.
I
Okay. <laughs> Dobry jest, dobry.
kawałek, kawałek, kawałek jego szkolenia słuchałem yy, gdzieś tam, jakaś była konferencja i on właśnie powiedział, że cztery lata temu miał problem, że obsługiwał, obsługiwał, a jakby mu nie dochodziło osoby z poleceń, nie wiedział, co zrobić, no i jak dotrzeć do tych ludzi, gdzie, gdzie oni są, no i najprościej właśnie na media społecznościowe, na Facebooka.
Znam go. Mhm.
I powiedział, że zwrot miał po dwóch latach pierwsze, pierwsze osoby z mediów społecznościowych przychodziły do niego, gdzie teraz po dwóch latach działalności na, na mediach społecznościowych ma około sześćdziesiąt procent sprzedaży wszystkich domów.
Mhm. Okej. I to jest odpowiedź, dlaczego większość pośredników nie robi tego. Bo, bo nie chce tych dwóch lat.
Bo to jest po prostu długotrwałe.
Nie?
Tak, dokładnie. My chcemy tu, teraz, po tygodniu, żeby był efekt.
Bo nie chce tych dwóch lat. No dokładnie, dokładnie. Więc ci, którzy, tak jak ten gość, tak, zdecydowali się, dzisiaj są beneficjentami tego.
Dokładnie.
Znaczy, dwa lata to robili, ale pracowali sobie też tutaj, nie? Robili sobie te portale i normalnie pracowali, ale powoli, bo powoli, coraz głębiej, nie? Tu zaczynali wchodzić.
Działali, działali, no.